Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Pepe i witam Was w kolejnym odcinku z Total Tank Simulator. Wiem, że dawno nie było tego na kanale, bo święta i tak dalej, nie mogłem nagrywać, nie miałem czasu. No ale już zaczynamy. Normalnie będą teraz odcinki w piątek i sobotę, więc startujemy z nową kampanią francuską. Nazwa P E. Zagramy sobie na trybie normalnym, tak jak ostatnio. No i startujemy. Niech się ładnie włączy i lecimy z bitwą. Akt pierwszy, Francja.
Cela devait arriver. Les Allemands nous attaquent. Mais qu'est-ce que c'est que cela? C'est l'impénétrable ligne Maginot. Les Allemands ne peuvent pas passer, c'est la fin. Au lieu de ça, ils vont la contourner et traverser le Benelux. Nous devons improviser.
Dobra, nic nie zrozumiałem z tego. Czyli mamy sześć bitew. Czyli chyba jednak więcej niż w kampanii polskiej. Tak mi się wydaje. I osiem koła mamy na tą bitwę. No dobra, to lecimy. Zaraz zobaczymy, co się tam będzie działo na tej bitwie. Wszystko się dowiemy. Dobra, jesteśmy. No już widzę samoloty, pełno czołgów, standardowo. O nie, i to są jeszcze te samoloty, co bomby zrzucają. Najgorzej. No dobra. Jeszcze pełno piechoty. Najgorzej, nie wiadomo co teraz z tym zrobić. Dobra. Ale mamy tylko takie słabe czołgi? Dobra, czyli trzeba standardowo pełno artylerii, jakieś samolociki trochę, bo dział przeciwlotniczych ani takiego typu rzeczy też nic nie mamy. Trzeba się porządnie przygotować. Oni mają armię za siedem koła. Możemy też wejść w taktykę dużo czołgów. Bo to nie jest zła taktyka.
Kilku żołnierzy możemy tu tak powrzucać, nie? I będzie okej, myślę, że się przebijemy. Jeszcze dam więcej trochę artylerii, jakieś samolociki na pewno. Żeśmy mogli odbić atak, kurde, tych, tych samolotów. Bo ich jest sporo dosyć. Dam same myśliwce. Oni chyba mają lepsze niż te polskie, co, co ostatnio, no. W każdym razie wyglądają najlepsze, na lepsze, ale tyle samo kosztują. Dobra, z tego chyba nic nie będziemy potrzebować. No, to może więcej artylerii sobie damy tutaj. O, już nam się kasa skończyła. To dobra. Cyk. I do limitu sobie damy jeszcze jednego żołnierza tutaj. I tutaj, i tutaj. I możemy startować. Cyk. Start. Dobra. W powietrzu jest na razie tak ok, bo nikt z naszych nie zginął. O nie, no i teraz się zaczęło właśnie to, co się obawiałem, że się zacznie. Jak zaczną nurkować i zaczną wysadzać, no już tu nasze padają. Dobra, na ziemi myślę, że też jest na razie ok. Chociaż nasze czołgi już padają. Dawaj jednego. Trafiłem. O, ten już prawie nieżywy nasz ten czołg jest. Ale myślę, że bitwa jest trochę wyrównana na razie. W tym, że nasze samoloty strąciły wszystkie te niemieckie. O nie, wycofują się do miasta. Wchodzą do budynku. Ten czołg nie ma żadnego karabinu maszynowego, a jak podjadę, to mnie granatami obrzucą. O, o nie, nie, nie. Trochę to jest bez sensu, że w tej grze nie ma jakby działo czołgowe, nie ma... Że nie bije obszarowo działo, działo czołgowe. Trochę to jest głupie. O nie, no i zostałem rozwalony. Chciałem się podleczyć. Przykre, ale prawdziwe. Dobra. To chyba był ten budynek. O, jak ładnie pociski się skrzyżowały.
Dobra, wygramy to już. Oni już szans nie mają. No, tak wiedziałem o tym, że my to od razu wygramy. Mieliśmy przewagę lekką. Dobra. Następna bitewka w takim razie. Dobra, Wiktoria. czternaście koła trzysta pięćdziesiąt do odblokowania tych nauk wszystkich, dobra. No na pewno sobie jakiegoś tutaj damy oficera. Takiego w miarę dobrego jakiegoś. Mm, ten może być. O kurde, jak on wygląda. Broda brązowa, blond włosy. Kupimy mu jeepka. Mamy na to. Technologia. Snajperów nie będę na razie kupował. Nie wiem, co bym miał kupić. Jakieś czołgi lepsze bym kupił. Potem przyjdzie to do czego, to nas rozwalą raz dwa. Ile taki czołg kosztuje? No, on wygląda na taki potężny czołg już dosyć. Tylko dwieście sześćdziesiąt to jest trochę dużo. Dobra, kupię ten za stówkę. W samolotach znowu. Kupię jedno działo przeciwlotnicze, a ten samolot jest po dwieście, to też go kupię. No i gitarka. Dobra, mapka znowu. I następna bitwa. Cyk. Tu siedemnaście tysięcy za nią dostaniemy. Kupę forsy. No, ładnie się zapowiada ta mapka. Jakaś plaża, tam las, po drugiej stronie rzeki, nie? O nie! Tu będziemy atakowani ze wszystkich stron. Samoloty tu sensu za bardzo nie mają. Dobrze, że kupiłem te działka przeciwlotnicze. Czyli dwa samoloty i reszta, reszta to są y, czołgi. Czyli dużo artylerii, dużo żołnierzy, dużo czołgów i dużo wszystkiego. W sumie. Dobre jest to, że mamy jakby... Będą musieli przez rzekę się przedrzeć, nie? Będą musieli obkrążać nas dookoła z tej pozycji. Jedyna dobra rzecz. Więc tutaj już artylerię. Trzy wale od razu.
Tego czołga możemy dać z tej strony, żeby oni po prostu już jechali tam. To niepotrzebne na razie. Działka przeciwlotnicze. Raz, dwa, trzy, cztery. Muszą wszystkie samoloty być bardzo szybko zniszczone. Nic nie może paść. Tak samo po tej stronie. Raz, dwa. No i tu w sumie nie będzie trzeciego. Dobra, niech tak będzie. Teraz od cholery żołnierzy musimy mieć, oczywiście. Ustawić tu ich trzeba wszędzie. Oni muszą wszędzie być. Że tak powiem, za przeproszeniem, ich musi być od nasrania. Te małe czołgi Renault F T czternaście. Też musi ich być pełno. No i właśnie, jeszcze tego oficera. To oficera możemy tu walnąć, on i tak będzie sobie po mapie jeździł. Tam, gdzie więcej jednostek, tam jest oficer. O nie, nie możemy więcej? Ja pierniczę, to musimy droższe jednostki usunąć. Ech, za dużo żołnierzy nakropkowałem. No myślałem, że tam mogę sobie na tej posesji ustawić coś. To by było też okej. Łatwiej by było się na pewno bronić. W sumie tu można postawić też trzy artylerie. I po tej stronie też można postawić jakieś czołgi. A, kasa się skończyła. To żołnierze. Start battle. No, artyleria obracać się szybko. Dobra, samoloty padną raz, dwa. Chyba. O nie, zrzuci bombę. Kur... No i już dwa działka poszły się walić. Dobra, po tej stronie. Po tej stronie chyba wygrywamy. No jeszcze artyleria z tamtego brzegu tu czasami strzela, to jest dobrze. O kurde, tutaj jaka armia jedzie. Wzięliśmy ich normalnie w ogień krzyżowy w tej chwili. Jedziemy stąd, stąd jeszcze coś nam artyleria strzela.
No. Szczerze mówiąc, myślałem, że przegramy już za pierwszym razem tą bitwę. O. Tu się zrespili. Ale już połowa armii padła przez naszą artylerię. Dobrze. Jeszcze tu te działka przeciwlotnicze mamy, to one też chyba strzelają. No. Dobra, już po was. Chociaż mogłoby tu trochę czołgów przyjechać. O kurde, no. Teraz to dostaliśmy trochę po łbie. Tu z osiem czołgów padło. Nieładnie tak. Mogłem dać jednak z trzy samoloty. Nie no, po co wy do wody wjeżdżacie, zaraz utoniecie. Głupcy. A ten se usiadł na, na działku. A właśnie, a gdzie są te moc... To jest ten mocniejszy czołg? No to jest ten mocniejszy, co on robi takiego lepszego? A on ma samozniszczenie. Hmm. A, bo samoloty zostały. No ja go niestety nie mogę trafić. Dobra. Ale zaraz spróbuję. O, już mu się paliwo kończy. Ja pierdzielę, ani razu nie trafiłem. O, trafiłem raz, dwa. Dobra, już po nim. Wsiadamy do czołgu. No, on chyba poza mapę nawet wyleci, więc lepiej dla nas, nie będziemy musieli podjechać do niego. No, wypadł. Dobrze. O! Następna armia weszła. Bo się ścięło. O, my jesteśmy pomiędzy nimi? A, no to świetnie. Ale szybkie są te Renault czołgi.
Dobra, oni już tu padają. O, jednego rozwaliłem panzera. O nie, nie zdążyłem mu wjechać. No, teraz trochę nas rozwalili. Gdzie jest ten kamikadze czołg? Ty, dawaj, chodź tu. Przydasz się. On sam strzela jeszcze. No nie, nie zdążyłem zrobić kamikadze. Kurde, jak my to teraz przegramy, to będzie nie za ciekawie. No nie, my jeszcze tu pełno czołgów mamy. To jednak to raczej wygramy. Wsparcie nadjechało. Dobra, wezmę sobie tego francuskiego żołnierza. Co wy w ogóle macie za broń? Granat. O, Mołotowa. Tylko nie mam w co rzucić tego Mołotowa, tak szczerze na razie. W co strzelać też nie mam. Czyżby to już koniec? Zaraz zobaczymy. O, ta, wygraliśmy. No, to bardzo ładnie. Dobra. Wychodzimy z tej bitwy. No, i myślę, że to będzie ostatnia bitewka na dzisiaj. Jutro też będzie odcinek. Ale najpierw sobie odblokujemy technologię, bo czemu nie? Na pewno sobie wykupię tego czołga. Na... Co to jest? Tuż jest to specjalna jednostka tak na początku samym? Za czterysta. Linia Maginota. Biorę to. Jakie to jest wielkie, ja pierdzielę. Tu są trzy karabiny maszynowe na dole. Jest jeszcze działo jedno. Tu też jest działo. Tu u góry jest karabin. Tu też u góry i tu jest wielkie jeszcze działo jakieś. Ja pierdzielę. Ale to pewno, no, ale to tysiąc sto kosztuje kasy, nie?
To ma osiemset życia i dwa tysiące obrony, więc to jest dość, dość mocne. Ten czołg ma sto pięćdziesiąt życia tylko? Wszystkie takie słabe są. No dobra. Ale to będzie już w następnym filmie, więc pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować kanał, żeby kanał się rozwijał i żebym dostawał powera, żeby nagrywać więcej filmów. No i do zobaczenia w następnym odcinku, czyli jutro.